Okej, to dzisiaj pokażę wam, jak się szabruje kokosy. Ale też pyszne. I to się je tak w plasterki pocięte. Ja to jestem taki trochę Bear Grylls Tajlandii, jeżeli chodzi o owoce. Generalnie całego świata, bo wszędzie gdzie jeżdżę, to szabruję po prostu co się da. Tutaj hodują krewetki, a tu jest wioska rybacka naszego kuzynostwa.
So many times you worry about your everyday. You lose your time for your worries, but you forget about your way. So don't give it up, pulling yourself together and fight for your everyday. So don't give it up.
Kaffir lime leaf. Zobaczcie, tak to rośnie. I to jest moja ulubiona, można powiedzieć, przyprawa dodawana do zupy. Ja zawsze je nazywałem liśćmi cytrynowymi, ale źle to nazywałem. No przepyszny, przepyszny zapach takiego, nie wiem, mi się kojarzy ze spa. Więc tak to wygląda, tak to rośnie. Pokażę wam jeszcze kilka innych drzewek, które mamy tutaj u siebie na posesji. Zobaczcie, na przykład to jest mango. Tylko że takie zielone, malutkie. Tam o, może uda mi się uszczelić. Widzicie? Malutkie mango. I to jest mega, mega kwaśne. Ale też pyszne. I to się je tak w plasterki pocięte. Ja to jestem taki trochę Bear Grylls Tajlandii, jeżeli chodzi o owoce. Generalnie całego świata, bo wszędzie gdzie jeżdżę, to szabruję po prostu co się da. Pokażę wam teraz guawy, jak rosną. Owoc guawy. Zobaczcie, one są w takich workach, żeby po prostu robactwo się do nich nie dostało. A rosną sobie tutaj. O, są takie tajskie jabłuszka. Oni mają trzy różne wersje. Jedne takie czerwone, te się nazywają Thai Apple. Są bardzo, bardzo pyszne. I tam u góry, zobaczcie, nie wiem czy widać, mam nadzieję, że widać. O. Mamy takie drzewko, całkiem nieźle obrodziło, bo już troszkę objedliśmy. Tutaj jeszcze mamy kolejne drzewa mango i kokosa. Ale myślę, że kokosa to każdy zna. Później wam opowiem historię z kokosem związaną, bo to też jest bardzo zabawne.
I wrzucę to później do tego filmu. Tak? Tak. Ale piękne ujęcie. Okej, to dzisiaj pokażę wam, jak się szabruje kokosy. Okej. Słuchajcie, do zrywania kokosów, jeżeli nie zamierzacie się drapać na drzewo, używamy takiego kija bambusowego z końcówką. Nie wiem, czy to uda mi się zerwać, ale normalnie tutaj jest piła na koniec przyczepiona. Tutaj mamy taki hak. No i idziemy do drzewa kokosowego. Słuchajcie, musicie uważać, a sobie przypadkiem takim kokosem nie dostać w głowę, bo od tego można zginąć, więc wszystko robimy z głową. Zobaczcie, daję sobie wyciągnik do góry, zaczepiam o końcówkę kokosa. O, jeszcze nie wyszło i zaraz będziemy zrywać. Muszę patrzeć tylko, czy młody nie podchodzi. O, o, o. I mamy kokosa. Dobra, następnego nie zrywamy, żeby młodego nie uszkodzić. O. I jest kokos. Słuchajcie, a jeżeli zamierzacie się wdrapać po drzewie, tak o do góry. O, weźmiemy Aleksika, żeby nie płakał. Jeżeli zamierzacie się wdrapać do góry po drzewie i zerwać go własną ręką, to jedną ręką łapiecie się, tylko najpierw musicie sprawdzić, czy liść dobrze trzyma liścia. Oplątujecie nogami drzewo kokosowe i jedną ręką kręcicie kokos dookoła. Ręką go nie zerwiecie, musicie go wykręcić z takiego sznureczka i wtedy ten kokos spada w dół. I teraz jedna ważna rzecz, nawet jeżeli jesteście gdzieś daleko na odludziu i widzicie drzewo kokosowe, to drzewo kokosowe ma swojego właściciela. Wszystkie drzewa mają swoich właścicieli, więc nie możecie robić samowolki, że postanowicie się wdrapać i sobie coś zerwać, bo możecie zostać złapani na kradzieży i pójdziecie do więzienia na miesiąc, o czym wam zaraz opowiem. Kolejna sytuacja, jaka mi się przydarzyła z kolegami. Robiliśmy sobie imprezkę, jak co tydzień, przy plaży, przy takim hotelu, gdzie poznaliśmy właściciela, który powiedział, że spokojnie możemy sobie, może to nie był właściciel, może pracownik, ale on tam był codziennie, powiedział, że spokojnie możemy siedzieć, jeżeli będziemy cicho, to możemy sobie tam pić. I był bardzo przyjazny, chodziliśmy tam już od 2 miesięcy i wyobraźcie sobie, puszczę Aleksa na chwilkę, Masz kilka, ty też będziesz zrywał kokosy, tak? Masz. Dzięki, Cynthia. Wyobraźcie sobie, że po 2 miesiącach pobytu tam, w tamtym miejscu, no myśleliśmy, że wszystko jest w porządku, napiliśmy się. No i tam było drzewo kokosowe właśnie mniej więcej na takiej wysokości, a nawet kilka, ale jedno było takie w miarę wyglądająco łatwo do wspinaczki, więc stwierdziliśmy po pijaku, a co tam, spróbujemy się wdrapać i zerwać kokosa. Więc każdy z nas próbował po kolei, ja byłem ostatni. Kolegom udało się wejść mniej więcej do połowy i tyle. No a ja, że jestem kapitanem, szabrownikiem, wlazłem na samą górę. I to, co wam przed chwilą opowiadałem, jak trzeba złapać kokosa, jak się złapać liścia i jak to wszystko zerwać, no to wszystko jest po prostu z praktyki, bo już to próbowałem. No i mi się udało zerwać tego kokosa, nawet dwa. I wyobraźcie sobie, że jak zszedłem na dół, to oprócz oklasków czekał na mnie ten właściciel, który krzyczał, że dzwoni na policję. Słuchajcie, taki kokos kosztuje 15 bat teraz, może maksymalnie do 20-30 bat. Więc ja powiedziałem, że po prostu dam mu pieniądze za te dwa kokosy, czy jeden, już nie pamiętam, który zerwałem i żeby nie było problemu. Nie dało się wytłumaczyć. To była kradzież. Stwierdził, że po prostu zdysrespektowaliśmy go i dzwoni na policję. Nic nie dało tłumaczenie, że to tylko zabawa, że żarty, żeby wziął pieniądze. Musieliśmy uciekać. Po prostu uciekaliśmy z tamtego miejsca, bo dzwonił po policję. A już raz słyszałem historię, jak kolega po prostu za takiego kokosa poszedł do więzienia na miesiąc. Zapomniałbym o bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli zapytacie właściciela, namierzycie takiego właściciela i zapytacie, czy możecie zerwać kokosa, czy możecie spróbować się wdrapać na drzewo, czy cokolwiek innego, to na pewno się zgodzą. Ważne jest tylko to, żebyście po prostu wcześniej spytali, a nie uprawiali sobie samowolkę. Każde drzewo ma właściciela. Historia wyglądała tak. Chłopak po prostu zrobił to samo, co ja. Przyjechała policja, no może zerwał kilka kokosów więcej. Przyjechała policja i powiedzieli, że to jest kradzież i pakują go do więzienia, no chyba że zapłaci łapówkę. A że facet był z Anglii i tak samo jak u nas, łapówka, słyszysz łapówka, to jest jakaś podpucha. Może za chwilkę trafisz przez to do więzienia albo będziesz miał większe kłopoty. Więc jak usłyszał łapówka, to powiedział, że nie ma szans, że on nic nie zapłaci i próbował się jakoś tłumaczyć. No i policja wzięła go na komendę. I wyobraźcie sobie, że policjanci po prostu na każdym kroku dawali mu tą drugą opcję, czyli że po prostu może wyjść bez problemu, ale jak się ukoi, zapłaci, no łapówka powiedzmy, że to taki mandat, który troszkę bardziej boli, bo jest wyższy.
Ale wtedy cię wypuszczają i tu jest jakby na porządku dziennym. No ale facet no, był z Anglii, tak samo ja pierwszy raz jakbym nie wiedział, to bym nie zapłacił, a po prostu <laughs> trzeba zapłacić. I to ci policjanci za każdym razem mówili: zapłać, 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 zapłać. On mówi: nie, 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 no to tak się wkurzyli, że po prostu go zamknęli do więzienia. Za kokosy zamknęli go na miesiąc do więzienia. Wiąże się z tym kolejna fajna historia, ale myślę, że może opowiem wam o tej historii następnym razem, jeżeli taki odcinek wam się podoba, czyli ja wam opowiadam jakąś historię, którą tutaj w Tajlandii przeżyłem. Zazwyczaj one są śmieszne, zabawne. Dajcie znać po prostu, czy chcielibyście posłuchać takich historii. No bo seria TAT This is Thailand ma na celu również opowiadać różne takie masakryczne historie albo pokazywać różne absurdy tego kraju, a niestety złapać dany absurd albo uchwycić daną rzecz w danej chwili kamerą jest bardzo ciężko, więc zazwyczaj po prostu trzeba to opowiedzieć, co się przed chwilą wydarzyło, co się stało. Więc dajcie znać, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, klikajcie te głupie dzwoneczki. Ja wiem, że to jest głupie, łapki w górę, ale tylko w ten sposób ludzie zobaczą moje filmy i moje wysiłki, ponieważ zmontowanie takiego filmu też troszkę trwa, wrzucenie go, człowiek się cieszy, wow, tym razem ten materiał będzie naprawdę super, ale niestety on nie trafia do zbyt dużej ilości widzów. A ja ze swojej strony staram się czytać wszystkie wasze uwagi, poprawiać, nie robić albo to wycinać. Ciężko się myśli dla mnie bez tych dziwnych dźwięków, ale postaram się nad tym pracować. Słuchajcie, no, pokażę wam, gdzie zrywaliśmy tego kokosa. O, to jest nasz dom w Pak Phanang przy Nakhon Si Thammarat. Jest tu mega pięknie. Nawijałem z tych leżaczków. A zobaczcie, to jeszcze jest mega, mega fajne drzewko. Nie wiem, jak się nazywa, ale jeżeli ktoś wie, jak się nazywa, to możecie dać znać. Mam nadzieję, że będzie dobrze słychać. Tutaj hodują krewetki, a tu jest wioska rybacka naszego kuzynostwa z ich longtailami, czyli motorówkami z długimi śrubami. I zobaczcie, tutaj macie takie deski. Chciałem to nagrać, ale niestety zobaczcie, jakie są warunki na morzu. Fala jest za duża i nie wypływają. Może uda mi się następnym razem. Ale oni, żeby wpłynąć na brzeg, robią taką akcję jak w Kac Vegas w Bangkoku. Czyli rozpędzają się na pełnej, kładą te deseczki tutaj na ziemię. Jest kilka osób i po prostu na pełnej prędkości wjeżdżają na plażę, na piach. Na pewno nagram wam to pewnego dnia, bo dzisiaj już wyjeżdżamy na Phuket, ale zobaczcie, to są ich longtaile, więc będzie co nagrywać. I to jest ich Plaża. I taka można by powiedzieć, że rybacka wioska. Zawsze nam przywożą świeże rybki. Mega fajnie to wygląda. Fajne miejsce. Tam jest nasza restauracja. Zobaczcie. A tutaj jest wejście do nich na plażę. Specjalnie zostawili im miejsce, żeby mogli sobie wpływać. I to bardzo dobrze, bo jak jest wystarczająco mocny wiatr dla mnie, to ja mam też gdzie wyjść sobie na kitesurfing, bo bez tej malutkiej plaży bym po prostu nie podołał. Dajcie znać, jak wam się podoba Pak Phanang przy Nakhon Si Thammarat. Moim zdaniem to miejsce jest turbo magiczne. I jeszcze jedna szybka historia. Przypomniało mi się, bo wczoraj załatwiałem dokumenty do samochodu. Powiem wam, że znowu droga przez mękę, bo zawsze jest coś, zawsze jest coś. Ale kurczę, no wyobraźcie sobie, przyjeżdżam na przegląd i właściciel osobiście dziękuje mi, że przyjechałem właśnie do niego, bo biały człowiek, tutaj nie spotkasz białego człowieka. Może jeden na całą wieś, więc biały przyjechał do niego i on mi dziękował, słuchajcie. Wymieniliśmy się nawet line'em, nie wiem, żeby przyjemność chyba mu sprawić. I przyjechał ktoś, kto był ubrany jak policjant wysokiej rangi, bądź jakiś urzędnik i on też na tym przeglądzie, wyobraźcie sobie, dziękował mi, że wybrałem Pak Phanang i że przyjechałem tutaj, nie wiem, może jako turysta. <laughs> No jest zabawnie, jest zabawnie. VIP Adrian w Tajlandii. No i to chyba oddaje wszystkie słowa. Subskrybuj, kciuk, udostępniaj.